W pierwotnych planach dzisiejszy odcinek miał być niemal w całości poświęcony omówieniu wyników wyborów w U S A, ale to, co w reakcji na nie dzieje się w Polsce, w dużej mierze podchodzi pod numer statystyczny choroby czterdzieści cztery kropka trzy. Zapytacie pewnie, a co to? Już odpowiadam. Trans i opętanie. W nieformalnym pięćdziesiątym pierwszym stanie U S A, tu u nas nad Wisłą, wskazówki głupotometru w polityce leżą w strefie wartości ekstremalnych i ani myślą tę strefę porzucić. Jest sporo Polaków, tych zaangażowanych po jednej bądź drugiej stronie politycznej barykady, którzy widzą to, co jest i traktują zachowanie swoich faworytów jako normę. Ale jest niemała, rozsądna grupa naszych rodaków, którzy widząc i słysząc, co wygadują politycy po werdykcie Amerykanów, w ostatnich dwóch dobach nie przestają się śmiać. Ponieważ sam chciałbym być zaliczony do tej grupy, w dalszej części opowiem Wam, dlaczego się śmieję oraz dlaczego jest to trochę śmiech przez łzy. Bo mowa będzie o naszej elicie, wybrańcach narodu, tych, co rządzą oraz tych, co znowu chcieliby rządzić. Boże, chroń Polskę. Marcin Palade Statystycznie, zapraszam. Na początek dziękuję za subskrybowanie mojego kanału. Zachęcam tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Dziękuję za lajkowanie, za komentowanie, za podawanie dalej moich odcinków. Zachęcam też do wspierania tego, co robię za pośrednictwem platformy Patronite, Buy Coffee i Zrzutka. Szczegóły w opisie pod tym odcinkiem. Wasze wpłaty pozwalają pokrywać koszty tworzenia przeze mnie kolejnych odcinków. Jak wiecie, monetyzacja jest przez YouTube'a zablokowana, jeśli chodzi o mój kanał. Może teraz, po wyborach w U S A, ktoś potężny, bardzo potężny, weźmie się w końcu za te lewoskrętne algorytmy YouTube'a, obnażając zapędy cenzorskie tej korporacji. Mocno temu przedsięwzięciu będę kibicował i myślę, że takich jak ja będzie wielu. W chwili, kiedy nagrywam ten odcinek, głosy w U S A się wciąż liczą, ale wiemy ponad wszelką wątpliwość, że kandydat republikanów będzie dysponował grubo ponad wymaganymi dwustu siedemdziesięcioma głosami elektorskimi w kolegium. Finalnie skończy się to pewnie na trzystu dwunastu, bo do obecnych już wliczonych dojdzie pewnie jeszcze Arizona i Nevada. Do tego przejęty od demokratów przez republikanów Senat z co najmniej pięćdziesięcioma trzema miejscami. Poprzednio, przypomnę, było ich czterdzieści dziewięć. Do tego jeszcze z dużym prawdopodobieństwem utrzymanie kontroli w Izbie Reprezentantów, czyli Pełnia władzy dla republikanów. To wielki powrót kandydata republikanów. Od czterech lat wgniatanego w ziemię, tu otwieramy cudzysłów, przez amerykańskich i szerzej światowych demokratów. Zamykamy cudzysłów. Miał przeciwko sobie niemal wszystkie media, te tradycyjne, ale nie tylko. Także platformy typu YouTube czy Facebook, nie oszukujmy się. Sporą większość sondażowni, tak zwaną opinię publiczną, a w dużej mierze kształtowaną przez samozwańczą elitę. Tysiące celebrytów, którzy agitowali dziesiątki milionów swoich fanów, jak Taylor Swift, do głosowania przeciwko republikaninowi. Ten układ medialno-celebrycki, prostacki i totalniacki był paradoksalnie pomocny dla zwycięzcy wyborów. Przegrała kandydatka uśmiechniętego świata, progresywnego świata. Wygrał kandydat ludowy, taki z ludu. Ta porażka Harris to coś więcej niż oddanie władzy republikanom. To cios w agendę globalną. Tej nowomowy, którą jesteśmy faszerowani o demokracji, prawach człowieka, prawach mniejszości, wolnych mediów, zielone łady i tak dalej, i tak dalej. Wzniosę hasła, gadanie, a jak wycisnąć to? No właśnie. Zero wartości dla naszych ludzkich spraw, tym czym żyjemy na co dzień. Pamiętacie kandydata republikanów w McDonaldzie? W śmieciarce, po tym jak Biden, który nie za bardzo wie jak ma na imię, nazwał wyborców republikanina śmieciami. Powiecie, ale przecież u nas jest generalnie to samo. Owszem, ta demoliberalna pogarda dla zwykłego człowieka, ta wzniosłość tych, co, jak kapitalnie określił to zjawisko profesor Łagowski, egzaltują się własną egzaltacją. To jest choroba światowa. To wyzywanie republikanina od faszystów, Hitlera, agenta Putina z niemałym udziałem naszych rodzimych demokratów. W tych wyborach poszli jeszcze bardziej po bandzie, bo gra była o najwyższą stawkę, o światowe domknięcie systemu, a innymi słowy katakumby, czy jak to woli podziemie dla myślących nie tak jak oni by chcieli, ci kierownicy od globalizmu. Gdzie zwycięzca z U S A wygrał? Tu uwaga, bo pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie używam wprost nazwiska. Już odpowiadam dla tych, którzy są tu pierwszy raz, bo ci, którzy są ze mną na stałe, już pewnie wiedzą. Jestem nacenzurowanym na YouTubie. Nie lubią takich jak ja. Tną zasięgi, tną liczbę subskrybentów. Nie chcą, nie chcę dawać im dodatkowego pretekstu, by mnie jeszcze bardziej nie wygumkowali. Wracając do wyborów. W przytłaczającej większości hrabstw, w większości stanów i co dla niego, zwycięzcy najważniejsze, bo dające mu potężną legitymację społeczną, wygrał w głosach na poziomie ogólnoamerykańskim. Nie ma już powtórki z dwa tysiące szesnastego roku, że wygrał kolegium elektorskie, ale przegrał w głosach z Hillary Clinton. To był knockout.
A republikanin zawdzięcza swój sukces umiejętnemu łowieniu wśród zwykłych Amerykanów. Zapamiętajcie, zwykłych Amerykanów. Co dla wielu z Was może być zaskoczeniem, zwycięzca wyborów nie odnotował progresji wśród białej ludności U S A, ale przyciągnął przede wszystkim Latynosów, których udział w puli wyborców rośnie i ta sytuacja będzie miała w kolejnych wyborach swoją kontynuację. Właśnie ci ciężko pracujący Latynosi, ale nie tylko oni, bo republikanin co najmniej utrzymał stan posiadania wśród Afroamerykanów, wyraźnie wygrał wśród ludności tubylczej, czyli Indian. Oni wszyscy wybrali jego, biznesmena, bogacza, a nie podkreślającą na każdym kroku, że jest z klasy średniej Kamalę Harris. Ktoś był po prostu naturalny, bardziej naturalny i przyciągający, a ktoś był bardziej sztuczny i odpychający. Prosty wniosek. Zwycięzca, co będzie dla wielu z Was pewnie kolejnym zaskoczeniem, stracił wśród najlepiej zarabiających, a zyskał wśród tych, którym powodzi się gorzej. A dla tych ostatnich był po prostu nadzieją. Mówił to, co chcieli usłyszeć. Koncentrował się na zagadnieniach, które są z ich codziennego życia. Żadne tam Hollywoody i te sprawy. No i jeszcze jeden mały cios strażników światowej demokracji. Republikanin przyciągnął więcej młodych niż to miało miejsce cztery lata temu, szczególnie mężczyzn. Całe to ujadanie w ostatnich czterech latach poszło się... No i on, Elon Musk, on przesądził sprawę. Przyciągnął środek niekoniecznie konserwatywny, bo w zakończonej kampanii republikanie grali bardzo szeroko. Wbrew głupotom wygadywanym przez niektórych z polityków Prawa i Sprawiedliwości, tych ultrasów z PiSu, tych z frakcji instytucjonalno-rewolucyjnej, że przekaz był wyłącznie twardy na ścianę i to dało sukces kandydatowi republikanów. Gdyby tak było, jak mówią, to sztab republikanina musiałby skopiować fenomenalną kampanię PiSu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i walić dwadzieścia cztery godziny na dobę Harris, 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 Harris. Wziąć na pokład naszych rodzimych pałkarzy, ale tam za Atlantykiem zrobili to, co powinni. Grali na wielu instrumentach i co najważniejsze, bo z tą częścią podsumowania zmierzamy powoli do końca, republikańska kampania była na tak, pozytywna. Bezpieczeństwo, stop migracji, niskie podatki, zmniejszenie kosztów utrzymania, walka z inflacją, wsparcie dla biznesu i to wcale nie dlatego przez to duże B.
No dobrze, tyle w telegraficznym skrócie o tym, co wydarzyło się za Atlantykiem. Wyborczo. Wracamy na rodzime podwórko. Dwóch dni, wracamy na rodzime podwórko, gdzie od dwóch dni mamy, jak powiedziałem na wstępie, czterdzieści cztery kropka trzy. To numer statystyczny choroby, czyli trans i opętanie. Od kogo zaczniemy? Od rządzących. Proszę bardzo. Pamiętacie, co w dobie internetu, co nie trudno znaleźć. Czołowi notable Platformy Obywatelskiej mówili trzy, dwa, rok temu o zwycięzcy, tegorocznym zwycię-, zwycięzcy wyborów w U S A, bo co mówili jeszcze kilka miesięcy temu, kilka tygodni temu, a nawet kilka dni temu, to tym bardziej łatwo sprawdzić. To była pyszność i tak jak cały postępowy świat. Wiara w Kamalę Harris, bo przecież potrafi przeczytać kilka zdań z promptera i ma za sobą gwiazdy. To wystarczy do wygranej. Co pisał Michnik? Że powrót republikanina to jak dojście do władzy Hitlera w Niemczech w latach trzydziestych. No i ta rzekomo rosyjska agenturalność, w którą ubrali nawet Elona Muska. No kompletna szajba. Ale to już było. Wszyscy wiedzieli, że z nową republikańską administracją będzie naszej rządzącej centrolewicy nie po drodze. Bo jak miałoby być inaczej, skoro przy wsparciu Waszyngtonu, demokratycznego Waszyngtonu, udało się uratować w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku demokrację w Polsce. Jak? Mówiłem o tym dosyć szczegółowo w jednym z poprzednich odcinków. W Warszawie karty chciał samodzielnie rozdawać Berlin po dwudziestym trzecim roku. Ale ci zza oceanu się na to nie zgodzili. Stąd powstał polityczny miks. Bidenowa Ameryka obstawiła P L dwa tysiące pięćdziesiąt Hołowni, które miało też i europejskiego ekoliberalnego opiekuna. Finalnie Waszyngton miał pakiet kontrolny na, za sprawą trzeciej drogi i bardzo dobrego wyniku w wyborach. Ale to się właśnie kończy, bo za Atlantykiem idzie zmiana i marszałek tysiąclecia idzie do politycznego odstrzału. I to jeszcze w sytuacji, kiedy w kłopotach jest europejski dozorca tego projektu. Jak nie idzie, to nie idzie. Problemy P L dwa tysiące pięćdziesiąt, które się w najbliższym czasie jeszcze nasilą, spotęgują, to może być przyspieszenie końca projektu trzeciej drogi, ważnego członu obecnej koalicji, bo P L dwa tysiące pięćdziesiąt pozostanie wierne wartościom demokratycznym i, y, papiestwu europejskiemu, demokracji z siedzibą w Brukseli, pod światłym przewodnictwem wyschniętej Urszuli von der Leyen. A P S L? No cóż, już deklaratywnie od kilku dni jest bardziej chadeckie, konserwatywne i centroprawicowe. Czy to przebudzenie tej partii da polityczne efekty? Nie wiem, ale zmienia układ sił w dogorywającej trzeciej drodze i szerzej w rządzącej koalicji. Ale wróćmy na oddział zamknięty, bez klamek, z obowiązkowymi kaftanami bezpieczeństwa. Wszak to, raz jeszcze powiem, zdiagnozowane czterdzieści cztery kropka trzy. I oto na tymże oddziale trwa festiwal żenady.
Robienia z ludzi debili. W ciągu jednej nocy, kiedy spływały wyniki, ale wiadomo było, że Kamala nie da rady, nasi demokraci nad Wisłą stali się neutralni wobec zwycięzcy, a po kilku godzinach wielu z nich zadeklarowało wstąp- niemalże wstąpienie do jego fanklubu tutaj u nas nad Wisłą. Powiecie, komedia, owszem, komedia. I to nie trzeba żadnego pakietu z Netflixa. Ci, co sikali na republikanina, nagle zadeklarowali, że w ogóle od lat nie oddają moczu. Ci, co wymiotowali narzeczonego, poddali wątpliwość ich krytykę, twierdząc, że od lat nic nie jedzą, więc nie mają czym wymiotować. Podawać nazwiska trzeba? Widzę, że kręcicie głowami. <laughs> Ba, tylko czekać, aż znany minister w trosce o dobre relacje z sojusznikiem zza oceanu dokona chłosty na żonie, a filmik wrzuci za pośrednictwem ministerialnej strony. Bo tu u nas nad Wisłą mieliśmy nawet rodzinne opluwanie, opluwanie republikanina. Bez refleksji, bez umiaru, z głupoty, pewności siebie, chęci gwiazdorzenia w teatrze globalistów. A mowa o polityku, który oszalał ostatnio na punkcie bycia prezydentem Polski. I załóżmy, że kierownik, ten kierownik, najbardziej znany kierownik w Polsce, mu na to pozwoli, a rzeczone wybory wygra. I kto go wraz z antyfaszystowską małżonką podejmie w Białym Domu? Znaczy podejmie nawet główny lokator, poniżając wcześniej wydelegowaniem do przyjęcia na schodach tegoż Białego Domu przed głównym wejściem do niego kierownika administracyjnego, tego od ogrodów, prezydenckich posiłków czy sprzątania pomieszczeń. Zapytacie zapewne, czy mam satysfakcję, kiedy piszę o, czy mówię o takim scenariuszu poniżenia głowy państwa polskiego. Nie, bo to jest moja Polska, to jest nasza Polska, bo to niestety są takie elity. Sami sobie Polacy stawiający na podsunięty przez służby z zachodu, wschodu, Bliskiego Wschodu i Wielkiego Wschodu od dwa tysiące piątego roku podział, ten los zgotowali. Znaczy my sami sobie to zgotowaliśmy. Ale żeby nie być aż takim pesymistą, muszę wprowadzić co jakiś czas wątek humorystyczny. Czytaliście wpisy niekoniecznie tych z najwyższej półki polityków Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, polityków w powyborczy poranek, tych demokratycznych akrobatów, szpagatowców demokracji, robiących z odbiorców, to już wspomniałem, ale raz jeszcze użyję tego zwrotu, debili. Ale uwierzcie, że jest grupa około jednej czwartej Polaków, którzy łykną wszystko po tak zwanej stronie demokratycznej. To tak zwane lemingi. Od razu dopowiem, tak zwani jedyni patrioci też mają swoich pelikanów. Taką mamy polityczną Polskę czterdzieści cztery kropka trzy.
Dla rodzimych demokratów werdykt Amerykanów jest szokiem. Nie tak miało to wyglądać. Tam za oceanem zwycięska Kamala Harris za pośrednictwem ambasadora Przepięknej miała dać zgodę na całkowite domknięcie systemu i łatwy wybór nowego, progresywnego prezydenta w przyszłym roku w Polsce. A tak trochę się to wszystko, trzeba powiedzieć, skomplikowało. Wbrew temu, co piszą napaleni pisowcy, mówią ich media i najwierniejsi kibice, wybór republikanina to nie jest czerwone światło dla rodzimej centrolewicy. To jest światło żółte, pulsujące, ale ono nie zamyka możliwości maszerowania dalej, wygrywania dalej. Teraz nadchodzi dla strony demokratycznej czas na otrzęsienie się, pogodzenie się z decyzją Amerykanów, co oczywiście nie będzie łatwe. Wielu będzie na oddziale długo i bez widocznych zmian na poprawę stanu zdrowia psychicznego. Polska nie jest i nie będzie dla Nowej Ameryki na top liście priorytetów i zadań do, nazwijmy to, korekty na rzecz bardziej posłusznej Waszyngtonowi. Powiedział to choćby dzisiaj znawca materii, wyjątkowy znawca materii, ambasador Polski w U S A Marek Magierowski w jednym z programów w mediach. Chłodno, realnie oceniając rzeczywistość, Ameryka będzie się w Warszawie owszem przyglądać, puszczając co jakiś czas próbne baloniki dla rządzących, testując odbiór i chęć, nazwijmy to górnolotnie, do współpracy i wzajemnego zrozumienia. Waszyngton nie będzie robił gwałtownych ruchów. Nie. Bez emocji, na chłodno, z wyrachowaniem. Pamiętajcie, tam za oceanem są profesjonaliści, a nie jak u nas polityczny żłobek, obstawiający tylko czarne lub czerwone. I ta uwaga dotyczy zarówno hazardzistów z kiepskimi, jak widać, rezultatami nazywających się u nas demokratami i patriotami. Kasyno jest u nas nad Wisłą, jak widzicie, pluralistyczne. A skoro tykam już drugą stronę, opozycyjną stronę, przez co rozumiem główną partię opozycyjną, to czas, czas przejść właśnie na drugą stronę oddziału. Tu także obowiązują drzwi bez klamek, kaftany bezpieczeństwa, a na tabliczkach przy łóżkach pacjentów w ich karcie widnieje wyraźnie to, co po, na salach po lewej stronie oddziału. Widnieje czterdzieści cztery kropka trzy. Trans i opętanie. Jako pierwszy uaktywnił się przed wyborami były minister obrony. Zażądał dymisji premiera w przypadku wygranej republikanina.
Per analogia, dymisję tu w Kolonii nad Wisłą powinien złożyć były premier z ramienia Prawa i Sprawiedliwości po wygranej Bidena w dwa tysiące dwudziestym roku. Tak czy nie? Na logikę. Do tego doszło skandowanie nazwiska zwycięzcy przez naszych jedynych patriotów na sali sejmowej. Dowód na chęć posiadania statusu wiecznego kelnera. Żadne nazwisko, żadnego polityka niepolskiego nigdy nie powinno być skandowane w polskim Sejmie. Nigdy. A zrobili to polscy, y, politycy z partii, która określa się od zawsze jako suwerenistyczna. Tymczasem w zakresie połykania, czy jak to woli, nawilżania, nie różniąca się od tej, którą uważają za partię zagraniczną. PiS poprzez sejmową ekstazę pokazała swój plan na wygranie wyborów. Nie robimy nic. Nowa administracja w Waszyngtonie nas kocha. Pierwszą decyzją nowego prezydenta będzie rozkaz numer jeden łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć o wysłaniu komandosów, którzy wylądują na dachu K P R M-u w Warszawie i w niedługim czasie wyprowadzą premiera Tuska z budynku, a następnie zabezpieczą wjazd w roli nowego premiera samego Jarosława Kaczyńskiego. Myślicie, że ja sobie tak to wymyślam? Myślicie, że w wielu głowach patriotycznych marzycieli nie ma takich fantasmagorii? Przecież przypominam, to są sale położone po prawej stronie oddziału zamkniętego. A jak ocenić wybryk czołowego pałkarza obozu patriotycznego, który przekazał nowej administracji za oceanem pakiet na Donalda Tuska, donos na Donalda Tuska, na co Waszyngton republikański bardzo czekał w napięciu i będzie to podstawą do akcji komandosów, o której niedawno wspomniałem, prawda? Ci, co atakowali politycznych oponentów za donoszenie, co robią? Donoszą. To jest nic innego jak, przepraszam, że powiem, sranie we własne gniazdo, co ma dla nas, normalsów, odór pluralistyczny, bo raz demokratyczny, a raz o zgrozo odór patriotyczny. Sam fakt, że szef PiS wydelegował do kontaktów z republikanami, tam po drugiej stronie oceanu, wspomnianego pałkarza, dowodzi, że w głowie Kaczyńskiego nic się nie zmieniło. Ma być na ostro i pewnie w tym kierunku pójdzie nominacja prezydencka Prawa i Sprawiedliwości. A pomoże sam Waszyngton. Wiecie, jak to się wszystko dla PiSu skończy? Stopniowym sygnałem o rozczarowaniu do republikanów. Tak jak było to już w dwa tysiące szesnastym roku. Dostali Mosbacher, która ustawiała ich także tęczowo do pionu, ustawiała po kątach, a na Nowogrodzkiej już zapomnieli wizytę Pompeo i jego żądania natychmiastowego załatwienia sprawy mienia pożydowskiego, czyli cztery cztery siedem.
Tam, w tym PiS, to myślą, że sprawa jest już passé. Nieprawda. Zapewniam, republikanie wrócą do kwestii mienia pożydowskiego. No dobrze, więcej kopać PiSu już nie będę, nie można znęcać się nad chorym pacjentem, który dodatkowo nie współpracuje z lekarzami, by jak najszybciej opuścić oddział zamknięty. W sumie, jak przystało na marzycieli, tu, gdzie są, jest im dobrze. W czterech ścianach, przy nieustannym dopingu płynącym od ultrasów z telewizji Republika, atmosfera jest błoga. Można snuć wizję, podawać się za Napoleonów, budować strategię, a w rzeczywistości zamki na piasku. Potem wieczorna dawka leków i sen, a następny dzień od nowa. Przyjdzie ekipa od Republikanina i da nam władzę. Stan ciężki, ale stabilny. Zapytacie, co stoi za wariactwem rządzących i opozycji. Tym spektaklem, który obserwujemy od dwóch dni, ale to tylko wycinek choroby, która trwa już dziewiętnaście lat. Elementów jest tyle, że ten odcinek musiałby mieć rekordową długość, gdybym chciał o tym wszystkim powiedzieć. W największym skrócie mamy do czynienia z tymi, którzy przede wszystkim oglądają się na obcych. Tak, oglądają się na obcych. Pukają do drzwi ambasad z byle duperelami i zapytaniem, czy mają zgodę, by to zrobić. W zdecydowanej większości nie mają kompetencji, by piastować wysokie urzędy. Do tego są, i to będzie łagodne określenie z mojej strony, rozedrgani emocjonalnie. Choć używany przeze mnie w tym odcinku termin oddział zamknięty pozwalałby na użycie dosadniejszych, a mniej przyjemnych dla nich określeń. Dopóki mamy nadmiar wśród polityków tych od czterdzieści cztery kropka trzy, a że jest ich sporo, udowodniły ostatnie dni po wyborach w Stanach Zjednoczonych. Dopóty mamy prawo być mocno zatroskani o losy naszej ojczyzny Polski.